Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj, jak zapewne sami wiecie po miniaturce, tudzież tytule tego materiału, zagramy sobie po raz kolejny wirtualne kluby z ekipą Fantasy. Co jest ważne, po raz pierwszy eksperymentalnie w całości nagrywam ten materiał nie Avermedią, a OBS-em. Jak sami zapewne wiecie, dzięki MSI ostatnio mogłem sobie naprawdę konkretnie wzmocnić mój komputer, dzięki czemu mogłem po raz pierwszy nagrywać sobie OBS-em w bardzo, bardzo dobrej jakości. W związku z tym chciałbym, żebyście mi napisali w komentarzu, co sądzicie o jakości tej formie nagrywania odcinka i byłbym bardzo, bardzo z tego powodu wdzięczny. A teraz nie przedłużamy, tylko lecimy z odcinkiem. Żeby co?
Dowolna pozycja wyłączona, nie?
Tak jest.
Ej, gadał ktoś dzisiaj z Kamykiem?
Mhm.
Wszyscy chyba na grupie.
A czemu nie gra dzisiaj?
O co chodzi?
No.
On ma siatkówkę we wtorki i w środy. Fajnie jest, fajnie.
Jak przegramy, to przez patch, nie?
Przez
No tak,
No tak.
Deva.
tak.
Nie potem.
I przez Deva.
Dobra.
A graliście już po patchu?
No
Ja grałem.
Nie.
Jak się gra?
właśnie gramy.
Grałem online w drafcie
I ze mną.
I co się dzieje fajnego?
Jo, to tempo teraz to jest coś.
i miałem 5 setek, z czego miałem dwie do pustej bramki i nie trafiłem żadnej.
Aj, sorry.
Lachu, czekaj.
O, patrz, patrz!
Na spalonym jesteś.
No
Spalisz, palisz te.
Wiem!
spali... Czemu palicie tak bardzo?
Zrobił offside trap, ja już później się cofałem.
Nie, ale on wcześniej już to zrobił.
Jaramy, jaramy, to jest naszą domeną. Puszczaj tu, środek, środek, środek!
Dewinio, wypuść go!
Bota puszczam, bota puszczam.
<laughs>
Bąka.
Bota puszczam.
Ale patrz, jakby się teraz włączył dobrze, to normalnie byłaby fajna akcja. Troszkę szkoda mu było skoku źle to stracić, nie?
Wola błoga!
Ale wszedł Błaszczu i porobił.
A błaszcz to zawsze to.
A właśnie, mam napisane, że gram w Wiedźmina. Brawo, Patryk.
O.
Lachu, wywaliło cię?
Stary, stary! No, jak tego nie wykorzystasz,
Nie.
Nie, jeszcze nie.
to cię wyrzucam z klubu.
No! <laughs>
Jezu.
Nie, nie, to jest naprawdę...
Jest, ogarnę.
To był dev?
Co się stało?
Tak, a kto inny
Zapamiętało mu przecież.
Kto setki nie trafił, Jacob?
Kto inny może nie...
Ja nie trafiłem, ja zawsze trafiam.
Ale stary, no przecież...
To
Stary, nie denerwuj
Ale...
D pewnie.
mnie, nie denerwuj mnie.
Patrz, co... Ale co ja tu mogłem więcej zrobić?
Jesteś tak słaby, że to się w głowie nie mieści.
Dobra, Jacob.
To przez to, że Lachu był ten...
<laughs>
AFK.
Co ja?
No bo pręt był przed chwilą, no stary, no co?
No ustawiałem.
O, dobre, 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 dobre. Oj, sorry, za mocno.
Wpisywałem kody.
Ale patrz, co ja tu mogłem więcej zrobić? No to był perfekcyjny strzał, bramkarz się nawet nie ruszył.
No co ja by strzelić bramkę?
No to strzeliłem prawie, no.
Nie wiem, może za dużo wymagam.
Troszkę patrz, wyobraź sobie, że to mogło być kilka centymetrów w bok i ten, i byłaby bramka od słupka fajna.
No wyobraź sobie, żeby
O, patrz,
No, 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 no.
Błaszczu...
patrz, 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 patrz.
No,
Druga setka.
Wyobraź sobie, żeby Błaszczu
stary, stary.
Jest gol.
wykorzystał tą 11.
Bu.
Nie, no.
<laughs> To będzie tytuł tego odcinka Dev, napastnik niedoskonały.
Taki, mógłby taki być tytuł każdego odcinka.
<laughs>
Yeah. Ty jesteś najgorszym napastnikiem na świecie.
Nie gram.
Tu?
Coś nie coś?
Patrz, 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 patrz.
Strzelaj! No kury!
A, myślałem, nie. Dobra.
Ale teraz nie mogłem nic zrobić więcej.
Nie, no dobra, nie, teraz nic nie mówię.
Dobra, teraz nic nie mówię.
Ło!
F2 Freestylers.
Co ty bot?
Ale bramka,
O,
What the fuck?
kurde. Oglądałem F2, jak było Jazza kontra Jazza, bo nie było Billy'ego i powiedział, że wszyscy mu zarzucają, że robią dużo cięć ciągle i próbują mnóstwo razy. To zrobił to bez cięć. I trzy takie strzały z rzędu człowieku, że <laughs> nie mam pytań.
Sorry, kur... Prawie jak moje crossbar challenge.
Ej, zróbmy tak. Kto teraz zmarnuje setkę, stawia wszystkim piwo tutaj obecnie.
Co, zmarnowałeś 4, to w końcu trafisz
Ty odważny jesteś. No właśnie.
Czyli stawiasz dwa razy browara już nam, tak?
coś tam.
Okej.
No nie, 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 od tej pory.
Okay. Nie, nie, nie,
Nie no, prawo nie
Od tej
nie, nie, no to...
działa wstecz.
pory przez następne mecze. No jak chcesz to zrobić?
Prawo nie działa wstecz na N3jxiom. Stara rzymska maksyma, ale trzeba szanować tego.
Jak już wrzutki, to na mnie mam 1,90 m wzrostu ponad.
Nie, nie, tu nie ma wtedy długiego.
Teraz się zrobiłem, że jestem dzik taki.
Chyba że jakiś ten...
Nie, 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 nie.
O Boże, 2-0.
Rykoszet długie.
Gorzej na świecie.
Muszę się przyzwyczaić, że teraz jestem kozakante, a nie kozaturę.
<laughs> Tego tylko słyszę.
A ja tylko biegam tam i z powrotem po tym skrzydle, no jak głupi.
Mnie bardziej rozbraja, jak Dev coś dostanie piłkę albo coś, tylko słychać takie kur...
Nie przejmuj się, ja po środku i one tak latają nade mną.
<laughs>
A!
Ale,
O, stary, stary.
Patrz, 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 patrz,
długi, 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 nie, nie.
No. No.
Dev, czemu krzyczysz na długi, a biegniesz na krótki?
Nie.
No właśnie, tak swoją drogą.
No bo tam było już później kryte, to ten.
No tak.
Później.
Ale wciąż do samego końca krzyczałeś długi.
No.
No, ale to później już mówię dyły, to chodzi o to, że bliżej niż długi.
Co?
Aha.
<laughs>
Spoko.
Myślałem, że będziesz biegł, Jacob, to wtedy by przeleciał na tam. A ty się żeś cofnął.
No nie, nie przeciął wcale.
No ja pierdzielę, no.
Nie, weźcie mu, normalnie.
Boże.
Ja w ogóle nie widzę tego
Okej, lecę.
No, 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 no.
O, teraz.
bota z
Ale...
Musisz.
30. Ja się czasami dziwię, że on tak...
No! I to jest napastnik!
To jest podanie przede wszystkim.
Dev.
Pierwsza setka i strzelone.
A to też racja.
No dobra.
Zlatan Nejksiomowicz.
Patrz, tu.
Jakby było po ten...
N'Golo Koza, N'Golo Koza.
Jakby było...
Ale się tam poustawiali. No na pewno tam nie będą dogrywać, no to...
No bo oni grają ciągle to samo.
Wow.
No, wyjmuj.
No patrz, no i co? I głupio
No,
Długa, długa.
teraz?
leć, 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 leć!
Paliłeś?
No, nie, Dev, Dev, Dev.
Nie. Dev sam.
Def, def,
Musisz.
To ma być dwa.
Musisz.
def, def, def.
Musisz.
Oddaj, oddaj!
Dev. Dev.
Jest!
Yeah.
Boże! Ej, panowie, tu jest do zrobienia remis.
Zero presji.
W ogóle tu presji nie było, no. Wcale w pięciu ich strzeliście DFD.
Aż w końcu podał, żeby nie było jak jest lepszy.
Nie, a tak ładnie.
Aj.
Szkoda.
A comeback was real.
A, nie, ale dobra, dobra, dobra. Jeżeli będziemy tak grać następny mecz, jak zagraliśmy teraz drugą połowę, to jest szansa na dobry rezultat. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Ja to ogólnie bardzo zawsze lubiłem system oceniania w tym FIFA.
Ile masz? No, powiedz, ile masz?
Ja marnuję setkę za setką, patrzę w statystyki, patrzę w oceny. Ja mam ocenę 9-0, a u was największa 7-4. No to jak to jest? Panowie, prawda jest taka, że ja tu cały zespół ciągnę do przodu, a wy gówno gracie.
<laughs>
No przynajmniej ktoś to powiedział w końcu, nie?
No i taka prawda, no. Co ja się będę kłócić?
Że co, całemu, co?
Ja ciągnę cały zespół do przodu, a wy gówno gracie.
A,
Pogba to samo mówi w szatni pewnie, nie?
Dobra.
A co, od Pogby to akurat... No, nie będę się kłócił. To zaraz będzie to co ostatnio, prawo i tyle.
nie, nie, nie. Nie mówcie Devowi o Pogbie, proszę, nie.
Nie, okej.
Nie, Dev, ja cię lubię, szanuję. Nie, nie, nie rozmawiajmy o Pogbie.
O, mam 88, jak fajnie.
Jak Pogba.
<laughs> Nie!
O!
Patrz.
Ładne.
I teraz obiegam.
A, ej, to miał być fake shot, what the fuck? Sorry chłopaki, przepraszam.
Nie spodziewałeś się tego podania, przyznaj się.
Nie, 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 wiedziałem, że tamten, tak była taka fajna uliczka, ale miał być fake shot. Kurde. Jestem niepocieszony rezultatem tej sytuacji.
O.
Jo.
No nie, no.
Ale fajnie się zostawił z piłką.
No,
Dlaczego jesteśmy tacy słabi?
To jest jakiś klub w ogóle, TVB. Widzicie to czy nie?
no dobrze, to rozwalmy klub, panowie.
TVB? Może jakiś TV Białoruś albo coś? Nie?
<laughs> Jezus Maria.
No, w tym momencie jesteśmy wysunięci na kontrę i to dosyć mocno.
Nie, słabi są.
Nie, spoko.
Kocik, jedziesz. I baj go tam.
I teraz. Gonzalo!
Nie no.
Ja.
O, tego się nie spodziewałem w ogóle, że to wpadnie.
Jestem ciekaw, jakie oni mają te overale, no.
Staty, nie? Bo oni są taki dziki, a są szybcy, kurde, i wściekli.
Ale się spóźniłem.
No nieźle.
Nie muszą być nawet.
Wiesz, czasem robię takie, wiesz.
Ile razy się grało mecz w którejś tam lidze, a grałeś z ziomkiem, który był w lepszej. Ja pierdzielę, co?
Ja, przecież to jest niemożliwe, stary.
What the fuck?
Nabijają sobie ten punkty przecież.
No, dokładnie.
O czym tu chodzi?
Ale po prostu robię sobie ten, nie? Drogę do...
Ej, Dewa w ogóle jak wgnietli w glebę jak szmatę, kurde.
Gol.
No przecież to jest stary, to jest nierealne, żeby takie strzały ładować.
I Szkodran Mustafi nam. Moja wina teraz.
Aaaa.
Mam asystę przynajmniej.
Wróciliśmy przed szóstą przynajmniej.
Ogólnie coś takiego jak na tym, na kartach, nie wiem, czy wiecie, że masz coś takiego jak... Wcześniej to było się nazywa Kuda, czy coś takiego?
No albo cel, no.
Ja to cuda zawsze nazywałem.
No, teraz to zmienili.
Jak to przeszło w
Ja,
Ja.
ogóle?
to przecież to... Serio jesteśmy słabi.
No. Ale ja akurat ten...
Kurde, ej, no przegraliśmy trzeci z rzędu, ale jesteśmy ciągle.
Zmieniam strój i herb, bo to jest dramat. Jesteśmy bez...
A ja muszę już spadać, także pewnie zaczniecie wygrywać teraz.
O!
<laughs>
<laughs> Spoko.
Lightowo!
Dobra, no to trzymanie, dzięki za grę, panowie.
Nara, nara, dzięki za grę.
No, dzięki, na razie, trzymaj się.
Oko, yo.
Prawda, Lachu?
<laughs> Nie, i to nie jest to ja. <laughs> Nie kontynuujmy tego tematu.
Dokładnie. <laughs>
O matko.
Oj, ja.
What the
Stary, no nie miałem co zrobić nawet.
Ej. My chyba jesteśmy słabi po prostu, panowie, przepraszam, no ale
Ale mieliśmy fajne akcje, przecież oni nic nie grali.
po czwartym meczu przybył chyba czas na taką konkluzję.
No to była ich pierwsza sytuacja taka.
No, jak Paul Pogba już strzela bramki, to jest źle.
Jakby nie było dla ciebie, to jest duża oszczędność czasu, nie? Jak mógłbyś sobie na przykład nagrać w czasie...
Def, łupaj.
Jeszcze raz.
Wypuść tu, wypuść tu!
Łupaj!
Jeszcze raz.
Oddaj jeszcze!
Ole papa!
O, ale panowie!
Ale poklepali, no panowie, powiem szczerze, że no...
Ale! Brawo! No to było ładne.
No ładnie, nie powiem.
Patrz, ja tu będę biegał na długi słupek, widzisz?
O, dobra, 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 dobra.
Tam dalej kawałek.
Patrz, patrz, patrz!
Pięknie!
Dev!
Ja pierdzielę, ty!
O.
Ej, bez
Pięknie, brawo,
Jak
kitu, że
brawo.
z łysiny huknął, patrz.
nie ma Jacoba i Dev zaczął... Ty, to może ty, Dev, ty... Powiedz nam tak w tajemnicy, może to Jacob jakoś tak na ciebie działa, po prostu ty się wstydzisz albo coś.
Wstydzisz się, Kubę.
Nie wiem,
Negatywnie?
Albo chcesz się tak popisać, że ci nie idzie po prostu.
jakiś mobbing. Mobbing.
No, daję wam fory do widzenia.
Dajcie mi strzelić! Ale ja nie wiem, czy ta postać w ogóle moja ma rzuty wolne, nie wiem nawet.
Nie widzę, jak mocno strzela.
Ty.
O, w sumie...
No nie ma.
Ale ładnie szła.
Zlatan.
Ale nie było aż tak najgorzej. Bez kitu, wygląda jak Zlatan, nie?
Chyba taki...
Ale ładnie szła.
Nie, no patrz, no nie było tragicznie, mówiłem.
No, bliziutko.
Ej, a co ty masz do tego Zlatana? Przecież normalnie wygląda, stary. Bardziej podobieństwa się nie da zrobić. Chyba mu nogi urwał. O kur...
Ale patrz, ten bramkarz jest tak słaby, że to jest tragedia.
No.
Właśnie, czy mamy wpływ na to, żeby on miał trochę wzrostu więcej? Wiem, że ja o tym nie powinienem mówić, ale to już są jaja, jak ktoś tak stoi na bramce.
Nie.
Nie masz komu dać chyba.
Jestem ci z tyłu jak coś.
Rzuca!
Chociaż?
No, co to było?
Aj, to było.
W drugą stronę!
<laughs> O co tu chodzi? To próbuj, ale...
Uuuu!
Stary, ja spróbuję.
Stary, to ja spróbuję.
Powiem szczerze, że no...
Ale.
GG.
Pytań brak, nie?
Co goś huknął.
Ale patrz, idealnie stary podolny, patrz.
Pięknie.
Ale opadła.
Ale
Ale gdyby skoczyli, w ogóle oni myśleli, że wiesz.
Bo przybiegł do mnie jeszcze, nie wiem czy widzieliście, ale do mnie przed samym tym zagraniem do mnie podbiegło dwóch. Czekaj. Zaraz ci podam, teraz, poszło.
Aj.
Kurwa, już ci podawałem, sorry.
To wszystko jest z takim opóźnieniem dzisiaj, nie?
A... Zobacz, że animację od nowa się Co to jest?
No, serio.
Rage quit. Ale fajnie się grało teraz, kurde.
Mogli dać chociaż ten, mogli chociaż dać dograć.
Kto chce grać na dowolnym? Co to?
I, ale przeszło przez nas, ale przeszło, totalnie.
Kurde. Dziura. Nie miałem jak tego złapać nawet.
Ja myślałem, że ja tu przetnę w jakiś sposób, ale...
O tutaj.
Cofnij jeszcze do mnie, okej.
No właśnie cała rzecz jest w tym, że on kompa tam w ogóle nie widać.
Wypuść.
To jest tak piękne.
No, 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 no.
Koza.
No, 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 no,
Strzeli, strzeli.
Ale.
o!
A, dobre, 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 dobre.
No to może... Znaczy ja czekam na ten Black Friday, żeby pootwierać wtedy.
O.
Górę.
Ale teraz zmuliłeś.
Easy, spokojnie.
Chociaż nie, rozegra się to, albo...
Ładnie.
Nie, Zlatan.
Spokojnie, my z Nexiomem mieliśmy plan.
Lajtowo powiem tak. To jest Ibrahimowicz 1,60 m wzrostu.
O Boże.
O ja nie widziałem tego obrońcy, przepraszam, Dev.
Aj. Ja też, dopiero, spoko, ja też go nie widziałem.
O kurde, widzieliście to?
O matko boska. Ja. Do końca!
No nie, no bo ten bramkarz
A,
A.
jest tragiczny, stary, on w niego kopnął.
beznadziejny jest. On się w ogóle nie znaczy nie rzuca w stronę piłki.
Czekaj, obiegam cię jak coś?
Jadę w środek, jadę w środek. Ładuj, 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 ładuj.
Ma być gol!
Tak jest, brawo,
Dobre.
Jest, o to chodzi, o to chodzi.
Dev, szybka odpowiedź.
Brawo, ładne. Ładne podanko.
No. Czy się lubi Xboxa, czy...
No.
No dobra, to dzięki za grę, na razie.
No to dla...
No dzięki, nara.
No na razie.
I must be dreaming 'cause I don't believe in ghosts, yeah.